Agencie Dominiku, pokażę ci fajny film, który znalazłem w internecie. UFO porno. Słuchaj, oglądaj teraz, patrz.
Dobrze, dobrze, agencie Klaudiuszu.
Fajny, polecam, naprawdę. Super.
Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa.
To jest UFO porno, tak?
UFO porno.
Słuchajcie, chłopaki, otrzymaliśmy zgłoszenie. Zabójstwo młodej dziewczyny na przedmieściach Warszawy. Ekipa już tam jest. Możecie jechać.
Jedziemy tam.
Jedziemy tam.
Tak, Mariusz, już tam jesteśmy. Co się stało?
Co tu się stało?
Zabili ją.
Ona chyba żyje.
Chyba nie żyje, no patrz.
Klaudiusz? Może pani do mnie przemówić? Przepraszam.
Halo?
Ona nie żyje!
Nie żyje? Ale jak to?
Musimy rozpocząć śledztwo, Klaudiuszu.
Okej, znajdźmy zabójcę.
Fajne było to UFO porno.
No, początek bardzo fajny.
A jak myślisz, kto mógł być mordercą?
Według mnie to jakiś psychopata.
A może ona żyła?
Też właśnie to myślałem. Tak się ruszała się chyba, nie?
Mogliśmy to sprawdzić.
Nogami.
Poszukajmy, co się tam dzieje. Poszukajmy morderców.
Nieważne, to oni pewnie naćpani mają.
Poszukajmy morderców.
Szukamy mordercy.
Wsiadamy. Jak myślisz, kto to mógł być?
Na pewno jakiś psychopata.
Ej, ja go skądś znam.
Ej, on był na miejscu zbrodni.
Stój!
Stój, policja!
Bo strzelam!
Coście zrobili mojemu synowi?
Nie! Dominik, coś ci jest?
Nie, wszystko dobrze.
Chodź, musimy go zatrzymać. Jesteś zatrzymany pod zarzutem morderstwa Marty K.
Idziemy.
Wszystko, co powiesz, może być użyte przeciwko tobie. Wstawaj! Idziemy na komendę.
Nie, nie wierzgaj.
Nie uciekaj!
Zaczął gadać?
Nie, nic jeszcze nie. Nie chcę śpiewać. Tomek go przysłał, ale nic mi nie powiedział.
Słuchaj, jak nie zaczniesz śpiewać, to będziesz siedział 45 lat w kiciu. Rozumiesz?
Blaskotek na płotek.
Co on robi?
On jest niezrównoważony.
Śpiewam.
Słuchaj, dlaczego znalazłeś się na miejscu zbrodni? Widzieliśmy cię tam.
Dlaczego tam byłeś? Widzieliśmy cię tam. Mów. Mów.
Ale ja tam mieszkam od 30 lat.
Mów. A ile masz lat?
29.
Jeszcze do tego kłamie. Będziesz kurwa kłamał, to cię zajebie, rozumiesz?
Kłamie.
Zajebie go.
Dobrze, dobrze.
Widzisz tego króliczka? On też tak gadał. Znaczy nie gadał i dlatego go zajebałem.
Żałuję.
Dobra, Klaudiusz, wydaje mi się, że to nie on, on ma alibi.
No faktycznie, Dominik.
Ale odezwiemy się jeszcze do ciebie, pamiętaj o tym, synku. Już spotykałem wielu takich jak ty.
Wszyscy poszli siedzieć.
Cwaniaczków.
Wszyscy poszli siedzieć. Ty też pójdziesz.
Byli cwelami.
On nam nic nie powiedział.
No, Mariusz, idziemy za nim. Za podejrzanym.
Musimy znaleźć jakiegoś świadka.
Właśnie go poznajemy. Zobacz to.
Gdzie on jest?
Tam.
Proszę kurwa! Nie! O co chodzi?
Wiesz dobrze, o co chodzi, zamordowałeś Joannę W.
Ja nic nie zrobiłem!
Zamordowałeś ją, chuju.
Idziemy na komendę.
Nie, ale ja nic nie wiem.
Dobrze wiem. To jest morderca.
Morderca.
Zabij! Powiesić za jaja!
Na stos! Na stos!
Na stos!
Nie!
Zaczęliśmy!
Słuchaj, Marek, powiedz mi, jak się nazywasz.
Nie.
Słuchaj, jak nie zaczniesz gadać, to będziesz miał 30 lat więzienia.
Ale co on tu robi?
On chce cię zabić, ale jak nie zaczniesz gadać, będziesz miał 30 lat więzienia. Wiesz, za co ci to grozi? Za zabójstwo.
Nie. Ale ja nikogo nie zabiłem.
Przecież widzieliśmy na ulicy, że zabiłeś kogoś.
Ale ja naprawdę nikogo nie zabiłem.
Klaudiusz, powiedz mu.
Zabiłeś, ja to widziałem. Nie? Zabił?
Zabił. Ja też widziałem.
Zabił!
Marek!
Ty jesteś Marek.
No, Marek!
No ty jesteś Marek.
To jestem Marek.
No jesteś Marek.
Czyli zabiłeś.
Pytam się, jak się nazywam!
To bardzo...
Zabiłeś ją.
Pytam się, jak się nazywam.
Zabiłeś ją.
Zabiłeś ją.
Nie!
Zabiłeś ją.
Tak, dobra, zabiłem!
A skąd wiesz, że ją?
Właśnie, my nie mówiliśmy kim.
Zabił ją!
Coś mi opowiedziałeś.
On ją zabił.
Przyznał się.
Przyznał się do zabójstwa.
Przyznał się.
Tak, to ja!
Numer GG. Chcemy jego numer?
Numer GG dawaj.
Numer GG.
Nie pamiętam.
I hasło.
Hasło,
A
Numer i
kurwa.
ja naprawdę nie
hasło!
Hasło.
pamiętam. Nie, dobrze! 3, 5, 7, 8, 4.
Hasło.
Hasło.
Nie ma.
Hasło. Nie kłam. Hasło.
Króliczek.
Aj.
No, jest. Sukces.
Row. Słuchaj, ale wróćmy do filmiku UFO Porno. Bardzo mi się podobał, tobie?
Fajni aktorzy.
Słuchajcie, mam tutaj wyniki ekspertyzy.
Czego?
O, Tomek.
Tomek.
Zobaczcie.
Słuchaj, nie zajmuj się żadną ekspertyzą, tylko mój pies się zżygał, idź to posprzątaj, dobra?
To nie jest ważne.
A potem jeszcze mi tu ładnie mi...
Ruchy. Ruchy.
Okej.
Już.
Okej.
I kawę jeszcze mi zrób.
Kawę. Mi też.
Dobra, spoko.
Ej, czekaj, jeszcze mi w piwnicy posprzątaj.
A to najpierw do piwnicy.
O, proszę bardzo.
Nie wiedziałem.
Ciekawe, no?
Chodźmy, chodźmy, idziemy. Słuchaj, Dominik, znowu zwycięstwo.
Znowu nam się udało.
Wsadziliśmy go.
Tego ciecia.
Tak. To może wrócimy do UFO porno.
Jasne.
Ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä kertaa saamme seurata.
UFO-porno jonkun kotona! UFO-porno!